Hej, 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 witam was wszystkich, moi mili, z tej strony Caldern. I tak e, wracamy dalej do e, gry Fallout zapewne. Jak już zauważyliście, rzecz jasna. E, I tak, e, ostatnio skończyliśmy grę na odnalezieniu w końcu głównego celu naszej mm, wędrówki, czyli rzecz jasna hydroprocesora, który mamy w naszym ekwipunku, rzecz jasna. E, więc przed nami e, już pozostaje tylko i wyłącznie powrót do e, domu, e, czyli do krypty trzynaście, w której to rzecz jasna e, czekają na nas jeszcze z dwa króciutkie zadanka, e, z którymi mam nadzieję dość szybko uda mi się uporać. No tak, ale w tej chwili musimy wrócić mm, drogą, którą tu się dostaliśmy na powierzchnię, no i, opusz- no i opuścić mm, nekropolię, <clears throat> a raczej Nekropolis, miasto guli. Mm, nie wiem, chyba nie wybijałem z tego, co się orientuję, e, zwolenników Seta, którego to e, jakiś czas temu utłukliśmy. E, przypomnę tylko, że był on przywódcą jednego z odłamów guli, jakie mieszkały w e, właśnie Nekropolis. Nazwijmy ich tymi złymi gulami. E, tak więc z tego co widzę, tu większość poubijana jest, więc chyba nie będzie problemu. Warto się z nimi rozprawić, jako że no, zawsze to jest dodatkowe doświadczenie. E, I tak, również muszę was, was przeprosić za to, że ten odcinek będzie prawdopodobnie dosyć krótki, e, jako że no, hydroprocesor dosyć szybko uda nam się zwrócić odpowiedniej osobie w krypcie trzynaście. Jeszcze pogadamy tylko z przywódcą tych guli. On nam podziękuje za uruchomienie hydropompy. Nic poza tym nie mamy z tego więcej. Ruszamy dalej.
Mm, no i oprócz rzecz jasna tych e, dwóch pobocznych zadanek i, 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 i oddania mm, hydroprocesora, dużo rzeczy nie będziemy mieli do roboty w e, krypcie trzynaście. Tak więc no, nie sądzę, żeby ten odcinek był dosyć długi, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut pewnie potrwa. No, wspinaj się. No i co, to są zwolennicy Seta, czy nie? Tak, najwyraźniej są to zwolennicy Seta, tak więc z nimi się od razu również rozprawimy. Przyda się jakaś porządna sieczka w tym odcinku, jako że inne nas raczej nie czekają. Oj, Ian, pudło. Niedobrze. A, jeszcze jeden. Ma ochotę dostać kuleczkę od nas. Przeładowujemy i kończymy walkę. O, nie mogę jeszcze. Ktoś jeszcze ma chęć być może na oberwanie? Jak na razie nie, ale podejrzewam, że ci będą taką ochotę mieli. Dokładnie. No, wykończę ich szybciutko. Tam zawsze jakieś, doś-, jakieś doświadczenie wpadnie. Nieduże, ale zawsze. Ładne buły im wsadzę, wsadzę po prawie sto punktów zdrowia. A to całkowicie wystarcza, żeby e, takiego gula pozbawić życia. O, proszę. Przeżył strzał Iana i mój. No, niestety już następnego nie bardzo. O, tu jest troszkę ich jeszcze. Ale już z tym może... O proszę, a ten nas zauważył z jakiej odległości. E, spasuje z wybijaniem ich wszystkich. Nie chcę tracić czasu. Aha, dobra, jeszcze ten. No to najwyraźniej będziemy musieli troszkę dłużej tu zostać.
I jeszcze ten... Hmm, hmm, hmm. Jeszcze się stanie tak, że wszyscy nam się zwalą na głowę. Przejdziemy sobie naokoło. No, chyba padł. Przeładowujemy i... No, możemy skończyć walkę. Sądzę, że więcej guli nie musimy ubijać. Zawsze troszeczkę doświadczenia nam wpadło. Około tysiąca. Tam siedemset chyba pięćdziesiąt, coś około. Dobra, nieważne. Pozostaje nam e, obrać kierunek tylko na kryptę trzynaście. Być może nas coś zaatakuje po drodze, a przy odrobinie szczęścia może znajdziemy jakąś ukrytą lokację. No dobra, spotykamy kretoszczury. Czy tam świnioszczury. Nie, to są kretoszczury. Zawsze jakieś doświadczenie dodatkowe. Jeśli jest to możliwe, to warto ubijać e, takich przeciwników napotkanych na e, pustkowiach. No, doświadczenie to doświadczenie, nieprawdaż? czterysta czterdzieści pięć punktów doświadczenia. W tych kościach chyba nic nie znajdziemy. Okej, no to opuszczamy mm, tą niegościnną dla nas lokację. No i dalej. No i docieramy na miejsce. Godzina nie jest w sumie zbytnio ważna. Chociaż może... Aj, nie, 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 nie. Może jednak wejdziemy o świcie. Dokładnie, dziewiąta dwadzieścia. Od samej jaskini zaczynamy, rzecz jasna. No i tutaj jest pewien mój e, fetysz, czyli e, zawsze, gdy wracam do krypty trzynaście, e, zdejmuję pancerz z siebie, aby wyglądać tak jak, e, no, nazwę ich moimi ziomkami, z którymi to rzecz jasna nasz bohater wychował się.
Jest piękne wejście. E, używamy rzecz jasna komputerka. No i wchodzimy. No i naszym oczom ukazuje się piękna, niezniszczona krypta. Ym, No, chyba to jest jedyna krypta, którą możemy podziwiać e, niezniszczoną. I przez chyba długi czas będziemy, będzie to taka um, jedyna krypta. No już na pewno jest to jedyna krypta taka w pierwszej części. Dobrze. Tu o ile, do, o ile pamiętam, o ile pamięć mnie nie myli, chyba nic ważnego nie było. Mm, Tu mamy czarnego lekarza, Afroamerykanina. On może nas wyleczyć. Oczywiście możemy korzystać z tego leczenia ile razy będziemy mieli na to ochotę. Nie jest to ograniczone. Dobra, bierzemy windę i jedziemy na drugie piętro. Na drugim piętrze nie będzie, nie ma zbyt dużo rzeczy do roboty. Pobierzemy sobie tylko jeden questik i rozwiążemy drugi. Musimy pogadać z Cindy, z rudą dziewczyną. No i tak, ona ma pewien problem. Op, zła opcja dialogowa, jeszcze raz. No, na wszelki wypadek dobrze pogadać z nią ze trzy razy, wypytać o wszystko, o ile to możliwe. W każdym bądź, ra- w każdym bądź razie dowiadujemy się od niej, że ktoś w krypcie kradnie, kradnie zapasy wody. Dokładnie. E, pozbawia kryptę drogocennego e, zasobu. E, no, zobowiązaliśmy się dowiedzieć, a przynajmniej rozejrzeć się w tej sprawie. Nim ruszymy na trzecie piętro, porozmawiamy z drugą rudowłosą dziewczyną. Ona jest, jakby to powiedzieć, nie podoba, coraz bardziej się zaczyna nie podobać sytuacja, jaka panuje w krypcie, dlatego też myśli o wzniecie, wznieceniu buntu. No, naszym zadaniem jest mm, wyperswadować jej to, aby tego nie robiła i zobaczymy, czy nam to się uda. Trzeba dosyć ostrożnie prowadzić z nią konwersację.
No, voila. I dokładnie o to chodziło. Zdobywamy siedemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia za pokojowe usp- uspokojenie rewolucyjnej e, części populacji krypty. Czyli innymi słowy udało nam się zażegnać e, bunt, rewolucję w krypcie, która być może niedługo mogłaby nadejść. Dzięki nam e, tak się nie stanie. Zdobyliśmy przy okazji e, level, następny level, tak dokładnie. O ile dobrze pamiętam, e, miałem już wybrany profit, jaki chciałem wziąć na tym levelu. Mam nadzieję, że on tu gdzieś jest. Tak, jest dokładnie. Szybki palec. Co nam daje szybki palec? Mianowicie zmniejsza nasz koszt strzału z każdej broni palnej, z każdej, każdej broni, o ile się nie mylę, plazmówki, ciężkiej broni, no z każdego rodzaju broni o jeden punkt zmniejsza nas, nasz koszt użycia broni. Tak więc strzał celowany będzie kosztował teraz nas sześć punktów ruch akcji, a nie siedem. A zwykły strzał będzie nas kosztował pięć punktów, a nie sześć, czyli będziemy na przykład mogli oddać dwa strzały ze snajperki w turze. Bardzo przydatny profit, polecam go każdemu. Oprócz tego, do czego by tu dodać? Ręczna broń palna nie potrzebujemy. Otwieranie zamków jeszcze troszeczkę podniosę na sto siedem, a resztę dodajemy w broń energetyczną. Już powoli należy iść właśnie w kierunku broni energetycznej, jako że w najbliższym czasie w nasze ręce wpadną no właśnie tego typu bronie, tak więc lepiej umieć się nimi nieco lepiej posługiwać. No i dobra, na tym poziomie jest wszystko już załatwione. Pozostaje nam udać się na piętro trzecie, a raczej na poziom trzeci. Okej. No i najpierw może pogadamy ze strażnikiem <clears throat> magazynu. No on też tam coś podejrzewa, że e, ta woda znika z magazynu. E, tak więc e, lepiej się temu przyjrzyjmy nieco dokładniej. W tym celu przejdziemy sobie do pomieszczenia obok. Odpalimy naszego Pip-Boya i ustawimy budzik na godzinę dwunastą w nocy, jako że woda ginie zazwyczaj w nocy. No i coś się od razu zaczyna dziać. Wychodzi pewien osobnik, musimy poczekać.
O, dokładnie, przysłowiowe mm, palenie głupa. E, nic nie widzicie, nic nie słyszycie. Nie interesuje mnie w ogóle magazyn. Idę w inną stronę. A po chwili dokładnie w tył wzrot, zwrot, przepraszam. I od razu kieruję swoje kroki do magazynu. Nie czekając, rzecz jasna, ruszamy. Sprawdzić, czego on tam szuka. Co tu robisz? Witaj, co ty tu robisz? No on stara się nam tłumaczyć, że e, martwił się sytuacją krypty, e, w jakiej się aktualnie znajduje. Oczywiście mm, nie pozostawimy tego tak. Staramy się dopytać go nieco dokładniej, wyciągnąć od niego jakieś informacje. Chcieliśmy sprawdzić, czy coś ma przy sobie. E, on oczywiście nie chce tego zrobić. zrobić. No. Przeszukujemy go. I dokładnie. Udało nam się e, przeszukać e, owego osobnika. Dostaliśmy za to tysiąc punktów doświadczenia, ponieważ e, to właśnie on kradł wodę. E, dzięki naszemu wysokiemu współczynnikowi e, retoryki, mm, który, na który udał nam się dodatkowo rzut, ponieważ e, może nam się również to nie udać, jak się pewien tam rzut systemowy nie uda na właśnie retorykę. W każdym razie nam się udał, e, dzięki czemu udało nam się go odstawić do więzienia. Tak czy inaczej, dzięki temu zgarnęliśmy tysiąc punktów doświadczenia. No i pozostaje nam już e, tylko i wyłącznie udać się do Overseera, e, czyli mm, opiekuna całej krypty. To pokój Overseera, to tu podejmuje się wszystkie ważniejsze decyzje. Ci ludzie są przywódcami tej krypty. Tak więc podchodzimy, Overseer oczywiście siedzi na swoim specyficznym siedzeniu, siedzonku, e, na podniesieniu. W trakcie walki wysuwają mu się z boku dwa olbrzymie minigany, tak więc walka z nim no, nieźle by nam dał do wiwatu. W każdym bądź razie nie będziemy tego robili, gadamy z nim.
Have you found the chip?
Jasne, że tak.
Okie dokie. One moment. The chip is initializing.
Oczywiście sprawdzanie teraz wszystkiego.
There, there, there it goes.
Diagnostyka.
Self-test is green.
Reboot is good. Ha! It's working, and it looks like we have a winner! <laughs> Oh, you've... You've saved us. You've done it.
Oczywiście, ach, to nic takiego, będziemy skromni.
Nothing? No. Oh, no. It was something. Don't downplay what you've done. You've saved a lot of lives. All right. Now we need a report on what's out there. Please, go to the library.
No dobra, czyli odsyła nas tym razem do sporządzenia raportu o tym, co się dzieje e, na powierzchni. Tak, e, dostaliśmy wystarczająco dużo ilość punktów doświadczenia, a mianowicie, a mianowicie siedem i pół tysiąca za e, odnalezienie mm, hydroprocesora, co pozwoli nam wskoczyć od razu na poziom wyżej. Raport udało nam się sporządzić, musimy go wysłać jeszcze tylko do Overseera, używając ten komputerek, dokładnie, bawisz się nieco z komputerem, ale wydobycie z niego czegokolwiek użytecznego wymaga zastosowania pewnej wiedzy naukowej. E, nauki mam sześćdziesiąt jeden, niedużo, nie, nie czytałem zbyt wiele książek. Sprawdzasz nieco, e, spędzasz nieco czasu wyszukując istotne informacje. Dobra, chyba nam to nic nie dało. A nawet jeśli, to nie zauważyłem nic, e, nic przydatnego. No dobra, w ta-, każdym bądź razie e, wracamy do pokoju Overseera, porozmawiać z nim o raporcie. No dobra. E, I rozmawiamy.
I, uh, I just wanted to let you know that the water supply is stabilized. Actually, we're rebuilding our reserves. You did great. I, uh, I am a little concerned, however. I, I don't like your reports. What was in the reports, that is. <laughs> In fact, they scared the heck out of me. It's those mutants. I've done some calculations and, well, I've come to an unpleasant conclusion. <sighs> The mutant population is far greater than could be expected by natural growth or mutations. This leads me to believe that I don't really understand it, but it looks like someone's generating new mutants, and at a startling rate.
Someone's making mutants. As long as someone is creating hostile mutants at this rate, the vault's safety is at stake. Find and destroy this lab as soon as you can. You have no idea.
No i dobra, mm, Overseer jest przerażony sytuacją, jaka panuje na e, powierzchni, a mianowicie ilością supermutantów, e, jaka powstaje. Em, Wyszedł e, z założenia, że ich ilość, e, ilość ich powstawania e, nie może być e, uwarunkowana naturalnymi e, skutkami, E, tak więc ktoś musi ich tworzyć. Ktoś musi tworzyć nowych mutantów, przez co cała krypta, jak i e, pustkowia są zagrożone. No a my mamy się rzecz jasna tym zająć, mamy sprawdzić, kto e, tworzy nowych supermutantów i e, powstrzymać go. Ale to już wszystko w następnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie, mam nadzieję, że wam się podoba. Od następnego odcinka zaczynamy nowy wątek fabularny e, Fallouta, tak więc wyczekujcie go. Na razie.